Cześć, jeżeli chcecie sprawdzić, jak wygląda wspinaczka na trzydzieste piąte piętro z kamizelką obciążeniową dziesięć kilogramów, czyli taka symulacja aparatu powietrznego, to zapraszam na ten film. Przyciski windy wyglądały niepozornie, ale humory dopisywały. Nagrywasz? A chcesz coś powiedzieć do kamery? <laughs> Tutaj akurat wchodziłem w parze z Jarkiem. Jarek na plecach miał aparat dwubutlowy, stalowy, czyli dosyć ciężki. Ja z kamizelką dziesięć kilogramów. Powoli w swoim tempie zmierzaliśmy na trzydzieste piąte piętro. Pamiętajcie, jak zaczynacie, róbcie to w miarę powoli, nie na hura. No i teraz windą do dołu. My tutaj nie schodzimy, tylko zjeżdżamy, żeby trochę odpocząć przed kolejnym wejściem. Humory dopisywały w windzie.
You're looking great.
Thank you. Uh, lots of practice, my friend. Lots of practice.
Teraz czas na kolejne wejście. Tak jak słyszycie, na początku sapanie jeszcze jest w miarę umiarkowane, bo to jest dopiero siódme piętro. Później oczywiście się to zmieni. Trochę teraz o klatce schodowej. Ogólnie, tak jak widzicie, zakręcacie w lewą schodę. Schody nie są jakieś super wysokie, klatka się zmienia. Na zasadzie niektóre biegi są dosyć długie. Nie pamiętam, ile tam było schodków, ale w miarę, w miarę przyjemnie się tutaj wchodzi. Na dwudziestym siódmym piętrze już słyszycie, że jest trochę ciężej. Tętno już tutaj koło stu trzydziestu uderzeń na minutę, ale cały czas jakoś, jakoś daje radę. Powiem Wam, taka pierwsza bariera jest mniej więcej na takim piętnastym piętrze akurat u mnie, ale wszystko jest oczywiście do zrobienia. Lekkie przyspieszenie. No i jestem już na trzydziestym czwartym piętrze. Tętno bez zmian, porównane na dwóch zegarkach. Ogólnie bardzo fajna przygoda i polecam Wam spróbować. Cześć!